Zgierz może pochwalić się jedną z najlepszych baz sportowych w regionie łódzkim. W ciągu ostatnich lat miasto przeszło ogromne zmiany, stawiając na rozwój infrastruktury sportowej, która służy zarówno najmłodszym mieszkańcom, jak i starszym pokoleniom. Beata Cyrulińska, menadżer sportu z Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, opowiada o szerokiej ofercie obiektów sportowych.
Największym zainteresowaniem latem no to tak naprawdę jest Malinka i nasza przystań na Malince. Kąpielisko jest bardzo oblegane. Jeżeli chodzi o zimę, to zdecydowanie hala wielofunkcyjna, czyli tutaj lodowisko.
W Zgierzu można trenować wiele różnych dyscyplin.
Łyżwiarstwa figurowego, czy hokeja, piłki nożnej, siatkówki, koszykówki, piłki ręcznej, no i oczywiście treningi łucznicze.
Przemysław Staniszewski, prezydent Zgierza, podkreśla, że rozwój bazy sportowej to jeden z jego priorytetów.
Stanowi świetny, myślę, wzór dla innych, zwłaszcza w obszarze województwa łódzkiego, bo nie tylko bazy sportowe ośrodka sportu rekreacji, ale także te, które są przy obiektach przyszkolnych, stanowią dobry element dla rozwoju kultury fizycznej w naszym mieście.
Prezydent zapowiada również dużą inwestycję związaną z modernizacją stadionu miejskiego.
Będziemy występować o środki, będziemy zabiegać o te środki między innymi w Ministerstwie Sportu, aby zrealizować tą wisienkę przysłowiową na torcie dla obiektów i bazy sportowej przy ulicy Wschodniej.
Inwestycje te przynoszą realne efekty, w szczególności jeśli chodzi o lodowisko i rozwój hokeja na lodzie w Zgierzu.
Zgierz idzie do przodu też i inne podejście miasta dla nas zupełnie super teraz, tak właściwie oczekujemy współpracy, także też z mojej strony podziękowanie, bo naprawdę dużo się zmieniło, treningi mamy wcześniej.
Dzięki tym inwestycjom Zgierz staje się wzorem do naśladowania w regionie.
Inne miasta z pewnością zazdroszczą tych hal, lodowiska i obiektów. Młodzież ma naprawdę komfort i możliwość ćwiczenia w super dobrych warunkach.
Dobre warunki treningowe przekładają się na wyniki sportowców, co potwierdza trener zapasów Władysław Kozłowski.
Warunki przekładają się na wyniki, bo chłopcy jeżdżą na Mistrzostwa Świata, na Mistrzostwa Europy i zajmują wysokie miejsca. No.
Zgierz nieustannie inwestuje w rozwój infrastruktury sportowej, tworząc przestrzeń zarówno dla amatorów aktywności fizycznej, jak i dla profesjonalnych sportowców. Planowane inwestycje, takie jak modernizacja stadionu, mają na celu dalsze podniesienie standardu zgierskich obiektów, co może przyciągnąć jeszcze więcej osób zainteresowanych aktywnym spędzeniem czasu.